Guciu! Guciu! Guciu, gdzie jesteś? Guciu!
Guciu! Guciu! Guciu! Guciu! Gdzie jesteś, Guciu?
O, słońce już zachodzi. Pora nam już wracać do ula.
Nie puszczę cię samej, siostro. Poznałaś już naszą Maję. Poprosiłam, żeby towarzyszyła ci w drodze do ula. Potrafi latać w ciemnościach, żyje na łące i znają nie gorzej niż my, pszczoły, znamy swój ul. Tylko gdzież ona się podziewa?
Wasza wysokość, im prędzej wyruszymy, tym szybciej dotrzemy do naszego ula. Mam doskonałą orientację w terenie. Na pewno nie zabłądzimy.
Dziękuję ci za troskę, ale mój strażnik ma rację. Poradzimy sobie. Buziaczki!
Och, jesteś tego pewna?
Nie martw się, siostrzyczko, i dziękuję za wszystko.
Bardzo cię proszę, kochana, uważaj na siebie!
Guciu! Gdzie jesteś? O? Tu się schowałeś.
Aha, co?
Naczelna wszędzie cię szuka. Jest naprawdę zła.
A, naczelna?
Muszę już lecieć. Królowa zleciła mi zadanie. Mam nadzieję, że zdążę na czas.
O, Maju, zaczekaj na mnie!
Och, Maju, nareszcie! Gdzieżeś ty była?
Przepraszam, wasza wysokość, ale... Czyżbym się spóźniła? Odlecieli już?
Nie mogli dłużej czekać, Maju!
Proszę się nie martwić. Jeżeli polecieli w stronę maków, po chwili będą w ulu.
Ale oni polecieli tamtędy.
Ach, to dłuższa droga. Ojej, to moja wina. Naprawię swój błąd. Dogonię ich i bezpiecznie zaprowadzę do ula.
Zaczekaj na mnie, Maju!
Gucio? Przecież ty się boisz ciemności.
Chyba jednak bardziej boję się naszej naczelnej. Poza tym spóźniłaś się przeze mnie, więc muszę ci pomóc.
Ciii. Jesteś pewien, że dobrze lecimy?
A więc ja straciłem orientację w ciemności, królowo. Nie wiem, gdzie jesteśmy. Nie poradzę sobie bez światła. Będzie chyba rozsądnie, jeśli spędzimy noc tutaj.
Och! Jak to tu? Na zewnątrz?